Cześć, ja jestem elPrezydent, to jest kolejny odcinek naszej serii. Niestety, ale tamten świat usunął mi się. Cześć, ja jestem elPrezydent, to jest kolejny odcinek naszej serii. Niestety, ale tamten world, gdy wgrywałem jeden osiem, mi się usunął. No, niestety, ale znalazłem nowy. Tamten już duży, duży zbudowaliśmy, nawet tam zrobiłem tą już szklaną, to wszystko chciałem wam pokazać, ale niestety się nie uda. Ale znalazłem coś takiego ślicznego, moim zdaniem. I tutaj się będziemy budować. A więc, tak jak wcześniejszym razem, ja znajdę materiały. I aha, jeszcze wam powiem, jak to chciałbym wybudować. Ja chciałbym to wybudować, żeby było takie ogromne. Tam jakiś magazyn. Tutaj cała chata. Ogromne, mówiłem. Tu połączymy jeszcze korytarze jakieś jeszcze, dobra. A więc spotykamy się, jak już wgram to, znaczy znajdę te wszystkie materiały. Cześć, to znowu ja. Stwierdziłem jednak, że u góry to będzie dosyć głupi pomysł i postanowiłem, że zrobię tutaj, u góry, yy, znaczy na dole, a u góry będę wydrążę jakiś, yy, jakąś wieżę zrobię i tam połączę też jakieś fajne rzeczy, różne ciekawe. Jakiś domek też, magazyny, tak dalej. Jeszcze, a tam się zmienia coś? Nie, bez jaj. Jakoś tak. No. Kurde. No, to jest dobrze. Yy, aha, jak się kliknie dwa razy W, to się biegnie. To jest fajne, bo można się daleko skakać. No i taki fajny ład. Znaczy, <laughs> jedną ósemkę. Dodali, do, dodali jeszcze, nie wiem, jakiś pasek ży-, żywności. Czy on maleje? Ech, chyba. Ale dobra, to z-, zabieramy się do roboty. Na początku przerobię to. Um, dobra. Teraz puszczę jakąś muzykę.
Yeah, yeah, yeah. All the crazy shit I did tonight, those will be the best memories. I just wanna let it Go for the night. That would be the best therapy for me. All the crazy shit I did tonight, those would be the best memories. I just wanna let it go for the night. That would be the best therapy for me. Hey, hey. Yeah, yeah. Hey, hey. Yeah, yeah. Hey, hey. Yeah, yeah. Hey, hey. Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. All the crazy shit I did tonight, those will be the best memories.
Cześć, tu znowu ja.
I just wanna let it go for the night.
Jak widzicie, zrobiłem już trochę i teraz yy, no, biorę się za kładzenie podłogi.
That would be the best therapy for me. All the crazy shit I did tonight, those will be the best memories.
Może ja będę pokazywał, co już zrobiłem i spotkam się za następną chwilę.
I just wanna let it go for the night.
Cześć, to znowu ja.
That would be the best therapy for me.
Chciałem wam zaprezentować, już dosyć dużo zrobiłem, wszystko jest fajnie.
Yeah, yeah.
Yy, tutaj będzie spalarnia, a do czego ona? Yy, tak. Dach chciałbym mieć ze stone'a, dlatego do tego będzie ta spa spalarnia. Podłogę zrobiłem z desek i na to yy, wood. Specjalnie, żeby to wszystko zrobić. No jakoś tak, żeby było. Yy, widzimy się już, jak przetopię wszystko i będę już miał stone. Cześć, zdobyłem już stone'a do tego wypełnienia wszystkiego, ale teraz będę się starał to wypełnić. Yy, to <laughs> zrobimy znowu tak. Pokażę wam już efekty mojej pracy. Cześć, tu znowu ja, po skończonym już domku. Z domek z zewnątrz wygląda tak. Jest on dosyć ładny. Mi się bardzo podoba. I jak na tam półtorej godziny pracy to całkiem nie.